Ona zawsze z martwych wstanie. Pamięci zabić się nie da, żadne groźby i wołanie. Pamięć jest nieśmiertelna, ona zawsze zmartwychwstanie.
Jest budowa, za niej tam. Wzlatuje i przechyla się.
Так вот, оттуда со стороны самого места видно вот те деревья, которые он рубил верхушки.
I stąd, od tej strony, z tego miejsca widać drzewa, którym on ściął wierzchołki.
Zobaczyłem właśnie to skrzydło. Właśnie.
Tam laboratoria latające były.
Вот просто интересно, я тоже был на месте происшествия.
To mnie interesuje. Ja też byłem na miejscu zdarzenia i mnie interesuje, jak to jest, że ty wszystko wiesz.
Вот мне просто интересно. Как ты это знаешь, что Следственный комитет, пацаны, Следственного комитета, вот как ты это говоришь?
Śledczy komitet, jak ty to mówisz. Mnie to interesuje.
Вот просто мне интересно. Вот ты такой как вот интересно.
Taka krótka rzecz. Samolot z podwoziem do góry nie może lecieć dłużej niż trzy sekundy.
Самолет шасси не может лететь больше трех секунд. Как ты его увидел?
Jak ty go zobaczyłeś?
Вот просто интересно, нюансы маленькие.
To mnie interesuje.
Вот просто интересно.
Ot takie pytanie.
Вот просто такие.
Według przyrządów. Wybaczcie, ale ani jeden pilot nie powie, jak za pomocą przyrządów, będąc na granicy przepadania w płaski korkociąg, wyjść z tego.
A na jakiej wysokości on tu powinien lecieć?
Tu powinien być na
I to chyba nawet źle zbudowane. Oni chyba nawet tego nie potrafią dobrze.